Witamy i zapraszamy na konferencji po meczu 17. kolejki czwartej Ligi Podlaskiej Tur Bielsk Podlaski Pionier Brańsk. Tur wygrał 4-0 i o komentarz poproszę trenera gości, pana Przemysława Masłowskiego.
Na wstępie chciałem Tobie, Darek, pogratulować zwycięstwa. Co do meczu, no słodko, gorzki koniec rundy. Przegraliśmy zasłużenie zespołem trenera Darka. Aczkolwiek no, jestem trochę smutny z tego powodu, bo wiedzieliśmy, jak będzie się prezentował Tur i też wiedzieliśmy, jakim systemem będzie grał, co będzie chciał wykorzystać. I zrobiliśmy wszystko, żeby do tego nie dopuścić. No jak to w życiu trenera bywa, możesz cały tydzień mówić jedno, na treningach pracować nad tym, żeby tak się nie stało, a jednak życie i boisko weryfikuje poczyniania, co na nim się dzieje. No i dzisiaj Tur wystrzelał nas jak rasowy snajper, tak jak tego się spodziewaliśmy, że może tak być i wygrał zasłużenie. Jak mówię, no jest to słodko-gorzkie zakończenie sezonu, ale ja jestem bardzo dumny ze swego zespołu. Finalnie znajdziemy się na podium czwartej Ligi Podlaskiej. Jest to dla nas ogromny sukces naszego zespołu, naszego miasta, naszych sponsorów, w szczególności też Banku Spółdzielczego w Brańsku i innych sponsorów, którzy dokładają wszystkiego, żeby jak najlepiej się nam pracowało w naszym klubie. Jeszcze raz gratuluję dla Tura też świetnej rundy. Gratuluję świetnego meczu dzisiaj na zakończenie sezonu, wygranych derbów i fajnie, że takie mecze w naszym powiecie są, że elektryzują zarówno zawodników, trenerów, także kibiców. I oby takich więcej meczy było, wtedy nasza podlaska piłka na pewno będzie fajniejsza i mocniejsza. Także jeszcze raz gratuluję trenerze dobrej rundy wygranego dzisiejszego meczu, a mówię, dla mojego zespołu gratuluję fajnej równy, dobrego miejsca i chcę powiedzieć jeszcze raz, jestem z nich bardzo dumny. Dziękuję.
I o komentarz poproszę pana trenera Dariusza Szklarzewskiego, trenera Tura.
Dziękuję, Przemek, za gratulacje. Ja wam również gratuluję znakomitej postawy w całej rundzie jesiennej, bo jeśli Beniaminek zajmuje drugie miejsce, to nic, tylko trzeba oddać szacunek i niskie ukłony. Także jeszcze raz, Przemek, gratulacje, znakomita runda. Jeśli chodzi o mecz, zgodzę się tutaj z Przemkiem, że Pionier wiedział, co my zagramy, a my wiedzieliśmy, co zagra Pionier. Byliśmy tak samo przygotowani, więc można powiedzieć, że jeśli chodzi o takie aspekty taktyczne, to obie drużyny wiedziały, czego po sobie się spodziewać i ten mecz był taki taktyczny. Pierwsza połowa, można powiedzieć, dosyć zamknięta, nikt nie chciał gdzieś pierwszy tej bramki stracić i stąd żadna drużyna nie chciała za bardzo się otworzyć. Druga połowa, wydaje mi się, że lepiej znieśliśmy biegowo, lepiej wyglądaliśmy fizycznie gdzieś tam powiedzmy od tej 60. minuty i myślę, że to w dużej mierze zadecydowało o tym, że przechyliliśmy szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Gratuluję chłopakom dzisiejszego meczu, całej rundy. W dzisiejszym meczu można powiedzieć, że w większości, że jak może nawet w 100% zrealizowaliśmy swoje założenia taktyczne i to przełożyło się na świetny dla nas wynik. Więc jeszcze raz wielkie gratulacje dla chłopaków. No cóż, teraz przed nami troszkę przerwy, spotykamy się w styczniu. Ale to też nie będzie tak, że my tutaj przez ten okres nic nie robimy, bo mamy trochę rzeczy do zrobienia, więc my tam w zaciszu gabinetów będziemy pracować, a piłkarze będą odpoczywać, także mówię jeszcze raz, gratulacje chłopakom dzisiejszego meczu, całej rundy, bo ona też była solidna. Tyle z mojej strony. Dziękuję, do zobaczenia na wiosnę.
I czy są jakieś pytania do trenerów?
Może ja tutaj zacznę od kwestii kibiców, no bo warto chyba wspomnieć też o bardzo licznym wyjeździe kibiców Pioniera. Nie wiem, setka osób może to była, czy coś w tych granicach, może trochę mniej, panie trenerze.
Tak jak powiedziałem, no, w Brańsku powstaje fajny, fajny projekt. Już w klasie okręgowej za naszym zespołem jeździła liczne grono kibiców. Tutaj w czwartej lidze również na większości spotkań było więcej naszych kibiców niż kibiców gospodarzy. Dzisiaj, jak to na mecz derbowy, myślę, że to było w granicach 50 na 50. I to cieszy. To cieszy, że w takiej małej miejscowości jak Brańsk, jak pojawiło się w cudzysłowie troszeczkę wyniku, że jest duże zainteresowanie piłką nożną.
I to pokazuje też, że warto w mniejszych miejscowościach zrobić fajny klub, żeby zainteresować lokalne społeczeństwo. I mam nadzieję, że będziemy właśnie takim klubem, który będzie wzorem dla innych mniejszych miejscowości, że po prostu w piłce nożnej nie ma rzeczy niemożliwych. I jeszcze raz dziękuję, mówię też kibicom, którzy nas przez tą całą rundę wspierali. Widzimy się na wiosnę i mam nadzieję, że również będzie dużo fajnych, fajnych emocji i że znowu zobaczą fajnie grającego Pioniera.
Teraz pytanie do obydwu szkoleniowców, ponieważ Tur przeszedł w Okręgowym Pucharze Polski Jagiellonię 3, tak? To był Jagiellonia 3? Mecz miał właśnie podobny przebieg. Ja mam takie wrażenie, że grę prowadziła wtedy Jagiellonia, teraz był to Pionier, ale bramki, oczywiście zasłużone zwycięstwo, ale bramki to właśnie zdobywał Tur, ale nie prowadził gry. I czy miał pan to spotkanie właśnie w pamięci, przygotowując się do meczu z Pionierem, który powiedzmy no, na papierze jakby jest lepszą drużyną i w tabeli też, tak?
No zgadza się, słusznie tutaj pan redaktor zauważył. Założenia w obu meczach tak naprawdę były bardzo podobne, żeby nie powiedzieć takie same, że oddajemy piłkę przeciwnikowi, a sami szukamy szybkiego ataku i jesteśmy konsekwentni w tej obronie niskiej, bardzo zdyscyplinowani i zamykający dobrze przestrzenie i między nami i za nami. No i co takie znamienne w obu tych meczach, zagraliśmy na zero z tyłu i zdobyliśmy 7 bramek. To wydaje mi się, że to też nie jest jakiś tam przypadek, tylko konsekwentna realizacja założeń taktycznych ze strony drużyny i stąd, tak jak powiedziałem chwilę wcześniej, ogromne gratulacje dla chłopaków.
Czy trener Masłowski miał na uwadze ten mecz?
No, tak.
Myślał jeszcze trener o tym właśnie spotkaniu, jak została rozegrana wtedy Jagiellonia?
Analizowaliśmy, tak jak mówiłem, zespół Tura, ale tutaj chyba Ameryki nie odkryję i powiem tak, że my trenerzy robimy wszystko, żeby jak najlepiej przygotować się do meczu. Ja też to zrobiłem razem tutaj ze swoim sztabem, ale są też takie mecze, że co nie zrobisz w tygodniu, to potem na meczu nie wychodzi. My zagraliśmy dzisiaj najsłabsze spotkanie, byliśmy do niego przygotowani. No ale niestety, taka jest właśnie piłka nożna, że możesz być najlepiej przygotowany do meczu i przegrać, a możesz mieć mnóstwo kontuzji i z teoretycznie lepszym zespołem wygrać. To jest właśnie piękno piłki nożnej, dlatego wszyscy to piłkę kochają, uwielbiają.
No i tyle.
Można powiedzieć, że Pionier śni swój sen, a Tur uszczypnął, wybudził z tego snu trochę zimnym prysznicem.
Tak jak tutaj wszyscy podkreślają, no Tur to jest historia podlaskiej piłki, tak? Tam ponad klub, który ma ponad 100 lat, ma swoją akademię, zawsze zatrudnia dobrych trenerów, dlatego też jest trener Darek, bo też uważam trenera Darka za dobrego trenera. Kontynuuje jakiś swój pomysł, jakiś plan na klub i to należą się oczywiście ukłony. My mamy swój plan na układanie klubu, jakim jest Pionier. Też planujemy, żeby była akademia, ale tak jak tutaj wszyscy wiemy, to tak naprawdę takie normalne działanie klubu jest od 2 lat i nie da się wszystkiego zrobić od razu. Na wszystko potrzeba czasu. I mówię, my się cieszymy w miejscu, w którym jesteśmy, co zrobiliśmy przez te ostatnie 2 lata. Na pewno nie powiedzieliśmy ostatniego słowa i będziemy chcieli ciągle się rozwijać, żeby, mówię, być nie chwilowym klubem na mapie podlaskiej piłki, tylko takim właśnie klubem stabilnym, o którym się w takich ciepłych słowach będzie się mówiło, jak się mówi na przykład o zespole Tura, tak?
Spójrzmy niedaleko w przyszłość, bo już do stycznia się przenieśmy. Pytanie do obydwu trenerów. O wasze przygotowania. Co planujecie, jakie sparingi, czy można już coś zdradzić? No i transfery, to najbardziej rozbudza wyobraźnię.
Tak, to może ja pierwszy zacznę. Tak, okres przygotowawczy zaczniemy 13 stycznia. Mamy zaplanowanych 8 gier kontrolnych, między innymi właśnie z Pionierem Brańsk. I będziemy się przygotowywać, jeśli chodzi o kwestie transferowe. Wiadomo, że <laughs> nazwisk nie zdradzimy, natomiast coś tam będziemy w tej materii działać, bo byśmy chcieli zrobić 2-3 ruchy do klubu. Odejścia z klubu zakładam, że też będą. Więc, ale to mówię to na spokojnie, bo dzisiaj jest tak na gorąco po meczu i tak naprawdę.
To zapytam, dopytam, trenerze Masłowski, kogo by pan chciał z Tura w Pionierze po tym meczu? Na kogo by pan zawiesił oko?
No to dzisiaj jest odpowiedź prosta. No, dzisiaj było wiadomo, kto tam z przodu zrobił tak naprawdę fajną pracę. Jest to Bazylewski, Stypułkowski. No dzisiaj w tym meczu wyglądali, szczególnie w drugiej połowie, naprawdę fajnie. Tu trzeba sobie jasno też powiedzieć, że przerwa między rundami, no to jeżeli chodzi o transfery, to jest bardzo trudna, tak? Wiadomo, żeby pozyskać jakiegoś zawodnika, no to klub odstępujący musi się na to zgodzić. A jak na to się zgadza, to też oczekuje gratów finansowych takich, że czasami można z krzesła spaść za czy młodszego, czy zawodnika. Są takie kwoty czasami, że mówię, że aż ciężko, ciężko wierzyć.
I na pewno też mówię, jak co rundę, no będziemy chcieli to do szatni troszeczkę odświeżyć, bo zawsze napływ świeżej krwi no pozytywnie jakby działa na szatnię i też jakby rywalizacja się podnosi. Co do transferów, no wszyscy mają jakieś pomysły, a mówię, realizacja ich jest bardzo trudna między tymi dwoma rundami. Aczkolwiek też trzeba tutaj jasno sobie powiedzieć, że no, tych jakościowych zawodników na Podlasiu nie ma zbyt dużo, bo w każdym zespole jest 3, 4, 5, oprócz oczywiście tutaj Olimpii Zambrów, która na każdej pozycji ma super, super zawodników. No i też na pewno będą rozmowy tutaj w zimę z zarządem, w jakim kierunku będziemy chcieli iść, tak? No bo mamy tutaj w kadrze tak samo jak Tur dużo, dużo młodzieży i myślę, że na tą młodzież trzeba szczególnie tutaj w naszym rejonie stawiać, żeby tak w cudzysłowie nie odgrzewać tych kotletów, które tylko chcą przyjść na pół roku, na rok, tylko zbudować właśnie taką silną, stabilną kadrę, fajną szatnię, do której wszyscy będą przyjeżdżać, grać, dobrze się czuć i co za tym idzie potem wygrywać mecze. No i tyle. Tak mówię, też sparingi, tak jak chyba wszyscy mamy też 7-8 ustawionych, mówię tak jak Tur i tak dalej. My troszeczkę inaczej sparingi ustalamy, bo szukamy zawsze zespołów, które mają swoje boiska z prostej przyczyny, bo boisko sztuczne oczywiście, z prostej przyczyny, bo my takiego nie mamy. I też te sparingi mamy w większości, no wszystkie, które mają swoje boisko sztuczne. Mówię, a teraz słodko gorzkie zakończenie sezonu. Pewnie dzisiaj pół zespołów czwartej Ligi Podlaskiej Okręgowej spotka się na mieście w Białymstoku i będzie dogłębna analiza. <laughs> Także dziękuję. <laughs>
Co jeszcze? Panie trenerze, panie Przemku, w bramce stanął Stańczuk, nie Mirończuk, tak?
Tak.
To jest pierwszy pana wybór ogólnie?
Znaczy,
Bo trochę, ja nie chcę oceniać jego umiejętności, bo wiem, że na pewno ma wysokie umiejętności, ale jakby pierwsze dwie bramki mógł się lepiej zachować, mam takie wrażenie. Zwłaszcza w tej pierwszej.
powiem tak, no, na początku Maćka u nas nie było. Byłem tylko z Marcinem Mironczukiem. Marcin złapał kontuzję, musiałem wejść do bramki, broniłem tam w dwóch meczach. Fakt, że zdobyliśmy w nich 6 punktów, ale inaczej się kieruję zespołem z boiska, a inaczej z boku. Awaryjnie został ściągnięty Maciej.
Z Jagiellonii Białystok. No i trenował. Fajnie na treningach wyglądał. Marcin troszeczkę słabszy okres złapał. Postanowiłem postawić na Maćka i Maciek do tej pory w tych meczach super bronił. Z Tykocinem można powiedzieć, że sam zrobił 3 punkty. A co do zimy, no fajnie mieć dwóch fajnych bramkarzy, którzy z tobą rywalizują, którzy czują oddech na plecach. I jest okres przygotowawczy i będzie bronił ten, co wygra rywalizację. No, to jest prosta odpowiedź.